No i dzień dobry bardzo, witam was serdecznie w nowym motovlogu. Jedziemy sobie dzisiaj do Kowala. A u Kowala będą ciekawe rzeczy. Po pierwsze, przyjedzie AdixX z kolegą. Po drugie, przyjedzie Bed MotoVlog. Jeszcze nie wiadomo, czy samochodem, czy, czy sprzętem. Mam nadzieję, że sprzętem, bo pogoda jest dzisiaj bardzo fajna. Jest chłodnawo, ale świeci słoneczko i, i jest ok. Eee, co jeszcze, co jeszcze? Będzie grill. Niestety wam musi obejść się smakiem, ale będziemy grillować. Będą jakieś tam kichy do opitolenia. Będzie możliwość do pogadania, pojedzenia, a później pewnie pojeżdżenia, bo planujemy dzisiaj chwilkę chociaż pojeździć. Jak widzicie, albo i nie, osoby spostrzegawcze na pewno zauważyły, mam dzisiaj na pokładzie, na kasku dwie kamery. Moją starą e, Sony A S dwadzieścia, z której no, większość materiałów się pojawia, i testowo e, GoPro Hero trzy Black. E, w ogóle mam zamiar właśnie zakupić takie GoPro. E, głównie dlatego, że podoba mi się bardzo perspektywa, jaką uzyskuje się z kamery zamieszczonej na szczęce, mimo że obecnie ta kamera na szczęce przesłania mi praktycznie licznik, bo e, żeby uzyskać odpowiedni kąt, musiałem tam dać taką przedłużkę. A druga sprawa jest taka, że obudowa od Hero trójki jest, że tak powiem, wyższa, większa od e, obudowy od GoPro Hero trzy Plus, tudzież GoPro Hero cztery, bo one chyba, jeśli się nie mylę, są identyczne. Różnią się właśnie troszeczkę wielkością. Ta, ta nowsza jest po prostu niższa i ma troszeczkę inne, większe guziki. Myślę, że do na przykład takich celów stricte motocyklowych, gdy korzystamy z urządzenia w rękawiczkach, jest lepsza, ale będziemy pewnie testować. Będę się starał, żeby, żeby też taką e, kamerkę Hero trzy Plus lub Hero cztery jeszcze gdzieś tam skołować na testy. Bo jak na razie e, ta GoPro, oglądając sobie takie sample, które robiłem w domu, szału nie było. Zobaczymy, jak teraz się sprawdzi na motocyklu, że tak powiem, w środowisku, do którego będzie przeznaczona.
I później będziemy dokonywać jakichś tam wyborów. Na pewno nie będę sprzedawał e, kamerki Sony. Jeśli już wybiorę jakieś GoPro i rzeczywiście będzie to miało sens i ręce i nogi. A wtedy właśnie GoPro będzie na szczęce, a kamerka Sony będzie wędrowała po motocyklu w celu uzyskania jakichś tam fajniejszych, e, fajniejszych lub też mniej fajnych ujęć, które będą, że tak powiem, e, no będą po prostu urozmaicały moje filmiki. No i spotkanie częściowo udane, częściowo było niestety nie w pełnym składzie. Planowaliśmy większe grono, ale niestety nie udało się. Oczywiście złośliwość rzeczy martwych po raz, po raz kolejny. AdixX nie dojechał e, ze znajomymi, ale i tak było sympatycznie. Za mną jedzie Bed MotoVlog na Bandicie. Robi się już chłodnawo, słoneczko zaszło, także powoli wraca do domu. Ja go troszeczkę odeskortuję. Przy okazji też się trochę przejadę. Więc zobaczymy, co tam słychać na trasie. Zjedliśmy sobie pyszne kiełbaski. Sezon grillowy już dawno zakończony, ale co tam? Sezon motocyklowy też już zakończony, ale co tam? Także było naprawdę przekozacko. Gościnność oczywiście Kowala z super garażu. Ogrzewanie, muzyczka, telewizor, grille, szmery, bajery, motocykle. Takie weekendy to ja rozumiem. Jest i Bed MotoVlog.
Na Bandicie, co ciekawe, tylne światła nie zdradzają tego. Ale kurczę, jest już zimno. Jak słońce zajdzie, to jest zimno. A tym bardziej, jak się tak troszeczkę szybciej pojedzie. Kamizelka polska, mówił o tym w swoim motovlogu, jak jechał po taką kamizelkę. Zdecydowanie bardziej widoczny. Kurczę, ale zmarzłem. Ale jeszcze postaram się przejechać kawałek i będziemy zawracać. No i rozstanie nadszedł czas. Bed jedzie do domu. Ja zawróciłem i również uderzam do domu. Z nosa mi leci. Ręce mam zgrabiałe. Ale było fajnie, pozytywnie. Oby częściej w przyszłym sezonie. A tym samym żegnam się z wami. I do zobaczenia w następnym vlogasie. Może jeszcze uda się coś nakręcić. Trzymajcie się, pozdro!